Witamy Was w kolejnym odcinku. Tomek i ja. W odcinku poświęconemu Jeet Kune Do, M M A Grappling Hayastan i Filipino Martial Arts również. Celem tych filmików jest to, aby przybliżyć Wam sztuki walki, sztuki walki Bruce'a Lee oraz przekaz jego uczniów. Przekaz również mistrza Gokora i świętej pamięci Cacoya Cañete. Dzisiaj zajmiemy się delikatnie parterem, czyli czymś, co jest w tej chwili <laughs> najbardziej popularne na świecie. Chciałem Wam pokazać kilka różnic, a w zasadzie takich ciekawostek, jeżeli chodzi o system Hayastan. Sensei Gokor, pamiętajcie o tym, w wieku szesnastu lat, jak znalazł się w Stanach Zjednoczonych. Krótko mówiąc, przetrzepał ty-, tyłki wszystkim. Uczyła się u niego rodzina Machado. E, trenował również Gracie, nie wszystkich oczywiście. E, w tej chwili jest jednym z najlepszych grapplerów na świecie, bardzo ceniony. Wielokrotnie przybywał do naszego kraju, jest żywą encyklopedią chwytów, jest wybitnym specjalistą od leglocków, czyli dźwigni na nogi, e, co nas bardzo cieszy, bo ja <laughs> uwielbiam dźwignię na nogi i ucieczki. Tylko pamiętajcie, właśnie o ucieczkach będzie też mowa. E, nie jest sztuką założyć dźwignię, sztuką jest uciec z niej, a przede wszystkim zrobić coś z głową i zrobić to bezpiecznie. Dzisiaj pokażę Wam kilka takich podstawowych ćwiczeń oraz przejście do fantastycznego rolo-, rolowania, e, z shin blocka. E, spróbuję przytoczyć partnera i skończyć go na tak zwanego leniucha. E, musicie uważać, w domu, e, potrzebujecie mieć odrobinę przestrzeni. E, nie wszyscy mają matę. Jeżeli macie kari matę albo, albo dywan, już jest sukces. Jeżeli tego nie posiadacie, rozłóżcie sobie grube ręczniki i poproście partnera, żeby Wam nie stawiał dużego oporu, bo chcecie poćwiczyć technicznie. E, różnica wagi, nie powiem, że nie ma znaczenia. Oczywiście, że ma, ale pamiętajcie, czasy są niełatwe, ale my chcemy trenować, chcemy się rozwijać, więc pomagajmy sobie, rozwijajmy się technicznie. A teraz do ataku. Popatrzcie. Jeden partner bierze drugiego w gardę. Bardzo często się to zdarza, że walczymy w gardzie zamkniętej albo otwartej. I teraz, skoro staram się kontrolować jedną z jego rąk, luźniutko, będę teraz robił krewetkę, słynną krewetkę z przeprowadzeniem. Wyłapuję jego rękę, łapię pod triceps, skręcam się. Widzicie? To jest pierwszy punkt programu. Jak się skręciłem, to zwróćcie uwagę, moja, ca-, moja cała piszczel, łącznie z kolanem, jest na jego klatce piersiowej. To jest taka sprężyna, dzięki której Tomek w tej chwili nie może za bardzo się do mnie przytulić. Ok, siadaj, jeszcze raz. Popatrzcie. Bardzo często, gdy walczę z dużo cięższymi partnerami od siebie, sparujemy, aby nie odczuwać ich wielkiego ciężaru albo siły z racji wieku i, i do, doświadczenia, skręcam się hop, i kontroluję partnera. Ta druga noga jest również bardzo potrzebna. Nie może sobie wisieć od tak, bo jest to od razu cel który będzie atakował mój partner. Po co mu to dawać? Stopę możecie włożyć tu. Przeprowadzenie, podnosimy się wysoko. I teraz zobaczcie, jedno ciało. Nie dźwigam go, nie mam tyle siły, nie łączę kolan. Robię wózek, idę sobie tak zwane wahadło, idę sobie na plecy. Hop! Przeprowadzam partnera. Teraz zwróćcie uwagę, nie musicie go tak daleko przewracać jak ja. Ręka została, druga jest pod brodą. Zakładam nogę delikatnie i odsuwam się od niego, wypychając biodro. Koniec. Widzimy? Bardzo prosta technika. Jeżeli partnera będziecie mieli na zawodach bardzo dużego, bardzo silnego, możecie włożyć dwie nogi, ale musicie być bardzo ostrożni. To jest bardzo bolesna technika. Spróbujemy jeszcze raz. Poproszę Tomek. Gardę. Popatrzcie. Zamknięta garda. Skręcam się, podnoszę. Zablokowałem mu rękę, idę do góry, przytulam się. Jedno ciało. Przeprowadzenie. Hop. Leży. Teraz mój prawy łokieć to jest klucz do sukcesu. Idzie w dół. Nie idzie tam, tylko w dół. Koniecznie włóżcie nogę na partnera, żeby się whaczyć. <clears throat> Dla bardziej zaawansowanych powiem, że ta noga powinna iść jak najbardziej w tamtą stronę. Możecie włożyć obydwie nóżki, możecie włożyć jedną. Jesteśmy bliziutko i odsuwam się delikatnie od niego. Hop, jest. Uważajcie, bo leci staw łokciowy. Ok, teraz wiem, że wszyscy uwielbiają kimury, chickeny, tego typu, całą rodzinę. Niektórzy podnoszą się, łapią, chwytają i robią to w ten sposób. Bolesna, bardzo dobra technika. Wróć. Popatrzcie, czasami warto dokonać zmiany, szczególnie wtedy, kiedy partner wywiera presję na was i naciska stawem łokciowym albo głową na klatkę piersiową. Luźno. I teraz popatrzcie, blokuję go, moja noga kopie, hop, jest. Teraz możecie dokonać zmiany rąk i dlaczego to zrobić? Dlaczego warto to robić? Szczególnie wtedy, kiedy partner podnosi nogę do góry, bo próbuje was obejść. Poczekaj, Tomeczku, podnieś tą lewą nogę jeszcze. Postaw. Widzicie? Trzeba skorzystać z tej okazji. Zmieniamy rękę, delikatnie, hop, jest. I łapiemy prawą ręką pod jego nogę. Obojętnie gdzie złapiecie. Ta rodzina dźwigni na obręcz barkową działa. Popatrzcie, jednym palcem pchamy, jest. Mamy pełną kontrolę, on się nigdzie nie ruszy. Kompletnie nigdzie, chyba że nie chcemy mieć obojczyka. Ok? Jeszcze raz, popatrzcie. Wykluczenie, skręcam, kopię, podniósł, hop, zobaczcie. Zmieniam, jest. Oczywiście, jeżeli uparliście się i chcecie tylko jedną technikę, siłowo, jedziemy, jest klucz. Jeżeli chcecie zagrać bardziej technicznie, kontrolujemy partnera. Ok?
Ry.
Teraz Tomka trochę obróciliśmy. Jak widzicie, leży na plecach. Dojście do następnego klucza. Wiele osób robi to w przedziwny sposób. Jedni lepiej, drudzy gorzej. Ale chcę Wam pokazać, że czasami warto popracować nad naszymi technikami trochę dłużej. Szczególnie kiedy mamy do czynienia z partnerem wymagającym albo z partnerem, który jest dużo silniejszy od Was. Jeżeli zgięliście rękę, podłóżcie drugą i nie łapcie za nadgarstek, tak jak teraz, za przegub ręki. To jest najczęstszy błąd. Popatrzcie, złapałem prawie wszystkimi palcami, ale Tomek i tak, po ziemi Tomek, jest w stanie wyprostować rękę. Nie mam siły, aby go utrzymać. Jeszcze raz, zobaczcie, nie robimy tego w ten sposób. Wyprostuj po ziemi rękę. Widzicie? Boli mnie nadgarstek. Puścił. Jednym przyjdzie to łatwiej, drugim, drugim trudniej. Ale popatrzcie teraz. Jeżeli wyłapaliście rękę, wkładacie, idziecie po klucz, złapcie za ostatni palec, za śródręcze, tu. Teraz zobaczcie, mogę przytrzymać go dwoma palcami. Tomek, spróbuj wyprostować rękę. Nie ma szans. I teraz zobaczcie, moja prawa ręka zostaje na jego biodrze, a w zasadzie przy ziemi. Nogi szeroko jak do pompek. Ta noga, czyli prawa, nie zostaje blisko jego nóg, ponieważ mi ją whaczy. Jest tu. I teraz, jak się podniosę delikatnie i odwrócę i kręcę rękę, klucz zapina się sam. Widzicie? Jeszcze raz. Popatrzcie. Wyłapałem rękę, wkładam, łapię za śródręcze, blokuję mu staw biodrowy, idę w przód, nogi szeroko, uważam na prawą nogę, delikatnie podnoszę się i odwracam do Was, pchając jednocześnie rękę. Koniec. Widzimy? To działa w obydwie strony. Sorry Tomek. To działa w obydwie strony. Popatrzcie. Amerykana, wyłapałem, hop, łapię za palce, blokuję mu głowę, koniec. Widzimy? Warto o tym wiedzieć, warto o tym pamiętać, bo to są mega proste techniki. Powtarzam jeszcze raz. Pierwsze, dołożyliście klucz, wkładacie rękę, hop, przekładamy. Już go trzymamy. Gdziekolwiek się nie ruszy, ta ręka już jest wasza. Możesz się ruszyć? Widzimy? Rusza się cały razem ze mną. Teraz moja druga ręka, blokuje mu staw biodrowy. Hop, skręcam się, odwracam. Koniec. Odwrotnie, Amerykana, zwróćcie uwagę, wyłapuję. Mój łokieć blisko ciała. Jeżeli zostajecie tutaj, to partner was popchnie. Popchnie mi rękę, popchnie. Tam, tam, popchnie. Nie, tą rękę, tu. Hop i lecicie. Tracicie kontrolę.
Popatrzcie, wyłapuję łokieć do ziemi, podaję sobie jego śródręcze, łokieć w tył, ręka do góry, koniec. Możecie to zrobić po ziemi, możecie podnieść. Ja podniosłem w celach szkoleniowych dla Was, żebyście lepiej to widzieli. To są naprawdę bardzo bolesne techniki, drobne szczegóły, ale z tych szczegółów składa się życie. Musicie być dokładni w tym, co robicie. Nie zawsze trafia się Wam partner wagowy. Czasami jest tak, że Wasz partner jest dużo silniejszy od Was i musicie mieć tego świadomość, że musicie być ruchliwsi, szybsi. Bruce Lee powiedział kiedyś, jak będziesz trenował, tak będziesz walczył. W myśl tych zasad ja się tak rozwijam i staram się, aby każdego dnia coś dla siebie robić. I Wy również. Tomek, jako rodzic jednego, a w zasadzie dwóch chłopaków, którzy tutaj trenują, również to robi. Sebastian, który jest teraz za kamerą, również trenuje. Odwiedzajcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie nasz kanał i pozdrawiamy Was serdecznie. Ukłon szacunku, trenuję sztuki walki dla pokoju i harmonii. Do zobaczenia.